Witajcie widzowie! Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Roblox! Miesiąc nie było Robloxa! A dzisiaj będziemy nagrywać Don't Press the Button. Widzicie? No i tutaj gracze jacyś, ale niestety ja się spóźniłem na tą partię. Dobra, to kiedy to się kończy? Ale o, się skończyło. Ja, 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 ja. Ja klikam ten guzik. I co? Złapo. Aaaa! Od razu mnie piorun walnął. Na sam początek. Dobra, uciekamy przed tymi piorunami niebieskimi. Ej, to jest najciężej przy tym guziku. Dobra. Ej, co się stało? Co się stało z moją nogą? Czemu ja mam jakąś wygiętą ją? Nie wiem. Czemu ja mam wygiętą nogę? Halo? Halo, ja mam ogon jakiś czy co? Nie chcę tak chodzić! To będzie zginę, bo ja nie chcę tak chodzić. Nie, nie chcę tak. O, co tu jest? Zbieraj i zbierz wszystkie jajka. Musimy zebrać jajka. Dobra, gdzie te jajka? Halo, jajka. Nie wiem, jak się woła kury. Halo, ja nie mam żadnych jajek. Jajek, jajek. Halo. Halo! Jaja. Kury. Może tu się... O, patrzcie, tu się rozejrzymy. No i nigdzie nie widzę. Nigdzie nie widzę. O, dobra. Dobra, musimy wyjść z tego lasu. Jajko widzę tu! Jajko! Jajko, babi jajo pierwsze. Dobra, gdzie jeszcze jakieś jajka? Halo? O, tam jest jakieś. I to jest jakieś smocze jajko, piorunowe. Dobra, czy mogę coś kupić za te monetki? Hmm, co tu wykupić? Torcik normalnie jest. Mikstura jakaś, o matko, jak ona droga. Chwilę, to to. A je, ej, mogę zakręcić kołem fortuny? Nie mogę. Dobra. O, monetki, monetki. Ej, co jest? Co jest? Co to za mgła? Co to? Lepiej iść za osobami. O matko. Halo, cukierki! O matko.
Cukierki. Co? To już? A ja mogę zjeść te cukierki. O! O! To ty... Dobra, ja próbuję. Osiągnij szczyt. Dobra. Osiągnę szczyt. Dobra, co jest? Aha! Zostały tylko kości. No! Ha! Jakaś skrzynia. Halo? No. Co? Jak to się stało? Ja chyba nigdy nie osiągnę szczytu. Nigdy nie osiągnę szczytu. Jak to będzie tak? Ej, mogę się... Ja wcisnę, ja wcisnę. Jest! Ja wcisnąłem. Ej, to jest. O. Ej, jakiś obbi. Y. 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 Ups. Dobra, tak. Hop. Y. O, ja się boję, ja nie wiem, gdzie iść. Y. O. O, o. Oj, no prawie byłem na końcu. O. Halo, jak to się... O, widziałem ścieżkę. I to gdzieś tu. O, jest! Mamy to! I co? Halo? Mam się spalić w ognisku? Hej, hejo, duży ja. Jak tam? Jestem, jestem sobie. Matko, co ja tak latam? Dobra, wjadę w te krążki dla was. Można szybciej? Du, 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 du. O, o, o. Nie, ominąłem. O, to tego nie ominę. Dobra, to jeszcze sobie wezmę. Jeszcze nie. O, o, o. A! Nie. Halo, tu jest skrzynio. Ja, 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 ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja. Halo, halo, nie wiem, co się dostaje za to. O, o, o. Uwaga. Dawać. Chciał ten przycisk nie jest na zielono. O. Ja kliknąłem. Dobra, co tu jest? Co się dzieje? Nic się nie dzieje.
Halo, co się? Burza! Albo... Dobra, burza trochę dziwna. Nie można skakać jakby. A już nie trzeba. Dobra, dobra, dobra. Oj, co się stało? Co się? Gdzie my jesteśmy? W jakimś ringu. Ojej, już musimy... Aaaa! Ej, co jest? Ale ja chcę do nich. Dobra, jakbym miał tu bazukę? Tom. Helikopter! Helikopter! Ała! Nie wiedziałem, że to będzie aż taki straszny helikopter. Ej, mogę przecież dalej w to grać. Tylko że jestem odrobinę większy. Co nie, widzowie? O! Po prostu jestem większy, po prostu jestem większy. I już szybciej chodzę chyba. Dobra. Ej, przecież te rakiety dość nigdy nie trafią. Ła! Dotknęła mnie, o nie, zginąłem, jeszcze raz zaczynam. Ej, to już jest cięższe. O, o, skrzynia? Gdzie moja? I, i. Idziemy do jaskini. Do jaskini, jaskini. Jaskini, jaskini. O matko, <gasps> ciemno. A, wałek jakiś. Ej, co jest? Wywaliło mnie z tej jaskini. Halo? Halo? O. Prawie kolec mnie ten złapał. Ej, ja na pewno jest, jest jakaś sprężyna. Bo ja coś... O nie, nie, nie. O! Widzieliście to, widzowie? Milimetr i by było po mnie. Dobra, idziemy sobie do wyjścia. Ej, może tutaj jakaś sprężyna. Powinna być jakaś sprężyna. Balonik nie. Ej, może arbuz. A ten... Coca-Colę biorę. Uhu, a to, to, a co ten pilot robi? Halo? Ta Coca-Cola mi da jakiegoś sprinta? Ej, co to za fioletowość? Ja chcę być fioletowy! Aha, jestem fioletowy. O matko, co się tu dzieje? Dobra. Co to za fioletowość? Już jednak nie chcę do tego tego dziwnego... O, jaka grawitacja. Ej, gdzie mamy iść? No co to jest? Co to ma być? Ej, ja się boję. Wow, wow, wow! Ale się udało. Nie, nie. Muszę... Bo podwi...
Dobra. O nie. O, o. To będzie ciężkie już. To się zaczyna być ciężkie. Wow. Wow, wow, wow. Spokojnie, kółko, spokojnie. Dobra, już prawie. O nie, tutaj coś się na sto procent pojawi. I dlaczego tak wysoko nie skaczemy? Dobra, zostać jeszcze dwie rundy i kończymy ten odcinek, widzowie. <gasps> Diament! O matko. Ojej, już coś mi się zlagowało. O. Dlaczego jestem w jakimś więzieniu? Halo? Jestem w więzieniu. Muszę się wydostać. Ej, co się stało? No. Musisz się wydostać z więzienia. O nie, to na, to na dół leci. Ciągle na dół. Zgniłe rury. Pl. Aaaa! O, wygrałem. Hello. Hello. Chcesz ten? Ty mi dasz. Czemu ja to w czoło piję? Dlaczego to jakaś buzia jest? Zła? Ej, ja chcę wejść na to. A, to nie. Nie, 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 nie. O, mogę dalej się bawić. O matko, o matko, o matko. A! Wow. Ej, przecież ja to mogę przeskakiwać, jak jestem taki ogromny. Hops, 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 hop, hops, hops, hops. Matko, jak to śmiga, śmiga, śmiga. O matko, pra... Oj, przecięło mnie. Dobra, robię sobie. Dobra, widzowie, musimy już kończyć ten odcinek. To więc papa w kolejnym odcinku, widzowie. I jeźdźcie ziemniaki!